Prokuratura Rejonowa w Rybniku zakończyła śledztwo w sprawie wypadku drogowego ze skutkiem śmiertelnym, do którego doszło w dniu czwartego sierpnia zeszłego roku na ulicy Hotelowej w Rybniku Kamieniu. W sprawie tej skierowaliśmy akt oskarżenia do Sądu Rejonowego w Rybniku przeciwko sprawcy tego wypadku. Podejrzany pił ze znajomymi już w sobotę dnia poprzedzającego wypadek, pili również w niedzielę. Następnie podejrzany zdecydował się wsiąść za kółko pojazdu i jechać, jechali w kierunku Rybnika Pniowca na kąpielisko, następnie poruszał się samochodem w kierunku Rybnika Kamienia. W, po, po wypadku podejrzany został przebadany na zawartość alkoholu w wydychanym powietrzu. Wyniki, do, wyniki to dwa i siedem dziesiątych promila alkoholu w wydychanym powietrzu, natomiast wyniki badań krwi to dwa przecinek czterdzieści trzy promila alkoholu we krwi. Krew podejrzanego była wolna od substancji psychotropowych. W sprawie uzyskaliśmy opinię biegłego z zakresu ruchu drogowego, który dokładnie przeanalizował cały wypadek, jak doszło do tego wypadku. Biegły posiłkował się tutaj przede wszystkim śladami, które zostały zabezpieczone w trakcie oględzin po wypadku. Analizował również zeznania świadków, a także wyjaśnienie podejrzanego. Biegły wskazał tak, iż podejrzany dojeżdżając do, jadąc ulicą Hotelową, dojeżdżając do skrzyżowania z, ulicy, z ulicą Boya Żeleńskiego, jechał wtedy z nadmierną prędkością wynoszącą około siedemdziesiąt osiemdziesiąt kilometrów na godzinę. Następnie został wyrzucony siłą środkową na jego zewnątrz. Jechał wtedy na wprost pokrzywdzonej, która szła po lewej stronie jezdni ze swoim dwuletnim synem. Wtedy wykonał manewr obronny, przestał już w ogóle panować nad pojazdem. Pojazd zaczął obracać się wokół swojej osi i tyłem pojazdu potrącił najpierw czternastoletnią rowerzystkę, a następnie siedmioletniego chłopca, który niestety na skutek odniesionych obrażeń zmarł na miejscu zdarzenia. Podejrzanemu, bo tego jeszcze nie powiedziałam, zarzucono po pierwsze prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości z wynikiem dwa i siedem dziesiątych alko-, promila alkoholu w wydychanym powietrzu, dwa przecinek czterdzieści trzy promila alkoholu we krwi. Podejrzany jechał w stanie nietrzeźwości na trasie Rybnik-Pniowiec, Rybnik-Kamień. A następnie drugi zarzut to jest prowadzenie, doprowadzenie do wypadku ze skutkiem śmiertelnym, a także sprowadzenie niebezpieczeństwa nastąpienia katastrofy w ruchu drogowym.
Jaka kara mu grozi?
Za pierwszy czyn za jazdę w stanie trzeźwości grozi mu kara do dwóch lat pozbawienia wolności, za drugi czyn za spowodowanie wypadku ze śm-, skutkiem śmiertelnym kara do dwunastu lat pozbawienia wolności. Łącznie podejrzanemu kar-, grozi kara dwunastu, czternastu lat pozbawienia wolności, a nadto dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów, a także sąd, um, może orzec nawiązki na rzecz pokrzywdzonych.